Dzień dobry, witam Państwa na webinarze i witam wszystkich, którzy będą później oglądali powtórkę na YouTubie na dzisiejszej prezentacji naszej aplikacji DaVinci. I pokrótce powiem Państwu, czym jest ta aplikacja. DaVinci jest aplikacją sztucznej inteligencji, asystentem, chatbotem, generatorem tekstów, który ma pomóc Państwu tworzyć materiały marketingowe i usprawniać pracę związaną z marketingiem, tworzeniem tekstów na bloga, opisów produktów, konwersją mowy na tekst czy tekstu na mowę. Więc pokrótce tak, jakie są funkcje? Wielojęzyczność, generator tekstu, generator obrazu, kodu i czatu, duża liczba szablonów, na których można pracować i możliwość pracy zespołowej. I tak, w najważniejszych rzeczach, które dzisiaj omówimy sobie w generatorze aplikacji AI-owej DaVinci, to jest tak, generator tekstu, inteligentny asystent pisania, generator obrazu do tworzenia przyciągających wzrok obrazów i grafik, przekształcanie mowy na tekst i w drugą stronę przekształcenie tekstu na mowę i też pokażę Państwu pozostałe funkcjonalności, jakie mamy w aplikacji. I tak, komu dedykujemy to narzędzie? Dedykujemy je przedsiębiorstwom, marketerom cyfrowym, agencjom i copywriterom, bo tak naprawdę asystent jest narzędziem, które pomaga chociażby tworzyć blogi, czyli generować tytuły, generować całe artykuły, generować sekcje bloga, generować pomysły na bloga. Potrafi też wspomóc e-commerce przez generowanie opisów produktów, generowanie nazw produktów czy generowanie recenzji. Pozwala też rozwijać strony internetowe, sklepy przez tworzenie metaopisów potrzebnych do pozycjonowania, czy też generowania choćby stron z pytaniami i odpowiedziami najczęściej się pojawiającymi. W czym jeszcze możemy wykorzystać asystenta DaVinci? Możemy wykorzystać go w reklamie, do tworzenia nagłówków reklam facebookowych, google'owych, do tworzenia opisów reklam, Możemy też wykorzystać go do tworzenia rzeczy do mediów społecznościowych, przygotowywanie tytułów i opisów do filmów na YouTube, tworzenie tagów, tak samo do generowania hashtagów i postów na Instagram, Twitter, obecnie X, czy też Facebook. Możemy tworzyć czy to fragmenty postów, tworzyć jakieś inspiracje dla nas, czy tworzyć całościowe posty. Ok, teraz może przejdźmy do panelu i ja Państwu pokażę, jak wygląda panel. Na dzień dzisiejszy panel jest tylko w języku angielskim, ale pracujemy, by w ciągu 2-3 tygodni maksymalnie dodać język angielski, przepraszam, język polski, bo pracujemy jeszcze nad wersją hiszpańską i niemiecką, więc trochę tego jest. I co? Tak wygląda pulpit zarządzania. Mamy dwie sekcje dokumentów, gdzie widzimy wszystko, co zostało wygenerowane przez nas w ostatnim czasie w narzędziu i możemy sobie do tych rzeczy powrócić. Tutaj widzimy jakiś tytuł wygenerowany wcześniej przez nas, chyba to było do wpisu na blog. Ok, ale co jest najważniejsze i do czego zachęcam? Po pierwsze, to zachęcam do korzystania czegoś takiego, co się nazywa Brand Voice. Brand Voice jest miejscem, gdzie możemy stworzyć stronę marki, zdefiniować, czym jest nasza marka, jak ona wygląda, przygotować jej opis. Możemy tych marek stworzyć bardzo dużo. Uzupełniamy sobie nazwę, to czym się zajmuje, jakiś opis, link do strony, w jakim głosie chcemy, że tak w jakim tonie chcemy o tej marce mówić, czy to ma być profesjonalny, czy sarkastyczny, czy dramatyczny. Też mamy możliwość wprowadzania produktów, czy też usług naszych, jakie mamy, czy jeszcze jakieś inne rzeczy, które zdefiniujemy dotyczące naszej marki, bo to mogą być i też dla firm opartych o usługi, oparte o produkty cyfrowe, produkty fizyczne, czy też brandy osobowościowe. Mogą tu się zdefiniować i wykorzystywać to w kolejnej części to pokażę, gdzie to wykorzystujemy. Nie będę tutaj wprowadzał. Mamy tutaj tak na roboczo wprowadzoną naszą markę hostingową, gdzie są jakieś opisy ze strony, adres strony i kilka rzeczy, które potrzebowaliśmy, żeby pokazać Państwu w demo.
I to jest rzecz, którą zalecam zrobić dobrze na samym początku, bo ona bardzo mocno wpłynie na dalszą pracę. Kolejną ważną rzeczą jest zakładka Team. Tutaj możemy zapraszać naszych współpracowników i razem z nimi korzystać z danego konta aplikacji. Możemy pracować na tych samych dokumentach, edytować, wykorzystywać, redagować, przeredagowywać, więc to jest bardzo dobre narzędzie do pracy zespołowej. Ok, dobra, a teraz może przejdźmy już do konkretnych rzeczy. Nie omówimy dzisiaj wszystkiego podczas tego nagrania, omówimy podstawowe rzeczy. Zaczniemy od AI Editora. AI Editor to jest taki prosty edytor, gdzie możemy przygotować, czy to wymyśleć. AI może nam wymyślić tytuł posta, podsumować artykuł, wygenerować artykuł, czy blog, sekcję bloga, czy opis produktu, czy nawet nazwę produktu, czy tutaj do reklamy może nam przygotować, czy rozwiązać jakiś problem, czy przygotować meta dane do strony, czy też do social mediów dodać różne rzeczy. Weźmy sobie na przykład e-commerce i poprośmy o wygenerowanie tytułu i optymalizacja WordPress. I poprośmy, żeby nam wygenerował, załóżmy, 6 tytułów. I tutaj wygenerował nam 6 tytułów, z których możemy się posiłkować później. Tutaj widzą Państwo, że jest możliwość skopiowania, zaznaczenia i pobrania tego w formie na przykład Worda, PDF-u czy HTML-a. Jeżeli nam nie odpowiada jakiś, to możemy tutaj poprosić o zredagowanie danego tytułu na inny. Oczywiście warto zdefiniować język polski, że pracujemy na języku polskim, bo on teraz sobie zredagował to w języku angielskim na przykład. Ok, i mamy tutaj w dokumentach, widzimy te wygenerowane tytuły. Skopiujemy sobie i przejdziemy dalej do kolejnego narzędzia. Nie będę pokazywał Państwu wszystkich możliwości, tylko pokrótce przeskoczymy przez wszystkie. AI Writer, ono jest bardzo zbliżone. Tutaj też jest coś takiego jak post generator.
I tutaj możemy sobie wybrać naszą firmę. Tutaj mamy tylko zdefiniowane markę i jeden produkt. I chcemy też napisać o tym optymalizacja WordPress. Poprosimy też sobie o 6 rezultatów i ona nam wygeneruje. I widzą Państwo, tu już wykorzystuję nazwy naszych produktów, Hosting Micro i nazwę naszej marki. To jest właśnie ta ważna rzecz. Nie musimy tego definiować ponownie. Mamy już tutaj to zaszyte i ono będzie się trzymało. Jeżeli chcemy, możemy sobie z tego poziomu dodać. Możemy też wyłączyć markę i on przygotuje nam kolejny tytuł, nie uwzględniając nic, co dotyczy naszej marki. Ok, i tak naprawdę możemy wygenerować też post. Też wybierzmy sobie ten, ten, ten. I wygenerujemy dwa przykłady postów. I widzą Państwo, one już się nadają do użytku, że tak powiem, do skopiowania i wklejenia, ale też możemy sobie je przegenerować, poprawić, żeby one były bardziej takie nasze, może bardziej ludzkie, ale już mamy zarys, który może być gotowym postem. Jeżeli nie chcemy się bawić, kopiuj, wklej i mamy post. Ok, dobrze, kolejną rzeczą to jest kreator artykułów. Nie będziemy dzisiaj wszystkiego omawiać, tylko pokażę Państwu najważniejsze i najczęściej używane sekcje w marketingu. Optymalizację WordPress i wygeneruje nam słowa kluczowe, wydajność, hosting, szybkość. Możemy sobie to dodać, możemy też tych słów więcej zdefiniować, jakbyśmy potrzebowali. A teraz sobie wkleimy tytuł, który wcześniej mieliśmy. To on jest opcjonalnie, bo tutaj sam wymyśli, wykorzystując te słowa, które mu zadaliśmy. Poprosimy, niech będzie tych tytułów. Załóżmy 5.
On nam wygeneruje też artykuł w języku polskim. Tu generujemy. Też tutaj możemy sobie wybrać poziom kreatywności jego. Tutaj widzimy, jakieś tytuły zaproponował. Do tego wybierzmy sobie na przykład ten. Kliknijmy Next. Tutaj możemy wygenerować obrazek do postu. My na tą chwilę nie potrzebujemy czegoś takiego. Możemy ten krok sobie pominąć i poprosić go o wygenerowanie artykułu. Przez to, że on pozbiera od nas słowa klucz z naszych dwóch słów tak naprawdę wybrał słowa kluczowe, które powinny być i teraz przygotowuje artykuł. On jest dobry pod SEO. Pewnie będzie wymagał jakiejś modyfikacji, zoptymalizowania, ale jest to artykuł, który zawiera te słowa kluczowe, które wcześniej określiliśmy. Ok, i mamy tutaj sobie taki artykulik. Oczywiście wszystko jest widoczne w panelu. Możemy sobie go pobrać do Worda czy do HTML-a. Możemy też sobie tutaj zmienić literkę, cokolwiek, zapisać i to już jest tutaj u nas zapisane. Ok, czyli omówiliśmy sobie dwie rzeczy, trzy rzeczy, głównie do generowania tekstów. Przejdźmy sobie jeszcze do takiej tradycyjnej rzeczy, która jest tak naprawdę kojarzona z AI-em. Jest to czat. Weźmy sobie Travel Advisora, wyczyścimy mu ten i poprosimy o nową konwersację. Czy przygotuj nam plan. OK. Też możemy tutaj głosowo wprowadzać tekst. I widzicie Państwo, tekst się generuje.
I być może tak naprawdę możemy to wykorzystać do naszego wyjazdu. Ok, to jest bardzo proste. Tych czatów jest sporo. My też sami możemy sobie kreować czaty, które nam pomogą w jakichś rzeczach. Będziemy chcieli je wykorzystywać do innych rzeczy. Jeszcze weźmy sobie jedną rzecz z tego posta, który nam się wygenerował. Skopiujmy i pokażę Państwu jeszcze dwa narzędzia. Pierwszy, VoiceOver, czyli narzędzie, które generuje z tekstu mowę. Wklej. I on sobie bardzo szybko wygeneruje. Tak, wygenerował sobie.
W jaki sposób optymalizacja WordPress wpływa na
Też mogą Państwo sobie zobaczyć, jak on brzmi. One są trochę sztucznie, nie są to takie super idealne.
W jaki sposób optymalizacja WordPress wpływa na czas ładowania?
I tak, możemy sobie pobrać ten dźwięk.
W jaki sposób optymalizacja WordPress wpływa na czas?
Zapiszemy sobie dźwięk, bo go zaraz wykorzystamy w kolejnym aplikacji. I tutaj, że tak powiem, możemy sobie generować tych dźwięków, pobierać i wykorzystywać w jakichś naszych projektach dotyczących, nie wiem, artykułów czy czegoś innego. I teraz jeszcze druga rzecz. Możemy sobie ten dźwięk wygenerować w drugą stronę. I z tego samego dźwięku, który żeśmy tam wkleili, najpierw wygenerowaliśmy dźwięk, teraz powstał nam tekst. Ok. To by było na tyle z tego krótkiego webinaru i wstępnego pokazania narzędzia. O, jeszcze jedno narzędzie, które warto Państwu pokazać. Pobierzmy sobie z naszych dokumentów wygenerowany artykuł. Skopiujmy go i wrzućmy do aplikacji RewRiter, która pozwoli nam ten artykuł wygenerować w zupełnie innym tonie, na przykład I widać, że ten artykuł tutaj powstaje. On jest w modelu sarkastycznym, ale możemy też wygenerować go dalej w profesjonalnym, tak jak był na samym początku zbudowany, albo możemy też zmienić język. Zaraz Państwu pokażę. Wchodzimy, wybieramy profesjonalny i zmieńmy sobie na angielski. Modele językowe angielskie dużo szybciej pracują niż język polski czy jakikolwiek inny język, więc warto czasami używać języka angielskiego. Modele językowe w ogóle dużo lepiej są wytrenowane w języku angielskim niż w języku polskim. Ok, i mamy artykuł przepisany, ten artykuł, który stworzyliśmy w języku polskim, w języku angielskim. Ok, i to by było wszystko. Podsumowując, to po pierwsze zapraszam do rejestracji i testowania. Mogą Państwo się zarejestrować i dostają Państwo na start kilka tysięcy kredytów, z których można wygenerować kilka artykułów czy jakichś innych rzeczy, postów i można sobie przetestować, przeklikać i zobaczyć, jak to działa. Co najważniejsze, proszę pamiętać o brand voice, o tym, żeby skonfigurować tutaj dobrze markę swoją i dodać odpowiednie rzeczy dotyczące opisu swojej marki, produktów. Im lepiej to zdefiniujemy, tym bardziej nam to wpłynie na lepszą pracę narzędzia, lepszą pracę aplikacji przy generowaniu własnych rzeczy. Co jeszcze? Proszę pamiętać, że jest możliwość dołączania kolegów, koleżanek do zespołu i można pracować w grupie na materiałach. To jest mega, mega ułatwienie, jeżeli w teamie pracuje więcej osób. I tak, i proszę sobie przejrzeć AR Editora, AI Writera, generatora artykułów, do redakcji artykułów, tutaj do zmiana tekstu na mowę i mowy na tekst. Są też inne, o których dzisiaj nie wspomniałem. Być może na kolejnych webinarach pokażemy Państwu rzeczy, które zostały wygenerowane. Tutaj aplikacja bardzo fajnie pokazuje, ile tak naprawdę godzin pracy zaoszczędziliśmy. Więc to tutaj ten webinar trwa 20 minut, a wygenerowaliśmy kilkanaście rzeczy w tym.
W kolejnych webinarach będziemy pokazywali kolejne narzędzia do generowania plików graficznych, do odczytywania PDF-ów i interpretacji ich, do tworzenia z YouTube'a na przykład artykułów, ale to w kolejnych. Dzisiaj zachęcam do testowania, do rejestracji i zobaczenia, jak to wszystko wygląda. Jeżeli potrzebują Państwo jakiegoś spotkania, żeby poznać to narzędzie bardziej, zapraszam do umawiania się na 30-minutowe konsultacje bezpłatne i my tam pokażemy, omówimy i zobaczymy, czy to narzędzie sprawdzi się u Państwa w biznesie. A za dziś dziękuję youtuberom, którzy oglądali na YouTubie, a ci, którzy są z nami na żywo i podczas webinaru, zaraz zapraszam do zadawania pytań, a my żegnamy się z YouTube'em. Do usłyszenia.